Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Jezus powiedział do uczniów: modląc się, nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swe wielomówstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie do nich podobni, albowiem wie Ojciec wasz, czego wam potrzeba, zanim jeszcze go poprosicie. Wy zatem jak tak się módlcie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, niech się święci Twoje imię. Niech przyjdzie Twoje królestwo, niech Twoja wola się spełni na ziemi, tak jak w niebie. Naszego chleba powszedniego daj nam dzisiaj i przebacz nam nasze winy, tak jak i my przebaczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale zachowaj nas od złego. Jeśli bowiem przebaczacie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, Ojciec wasz nie przebaczy wam także waszych przewinień. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Siostry i bracia, Pan Jezus, idąc każdego dnia wraz z apostołami, nauczając, uzdrawiając, czyniąc cuda, pewnie też męczył się tak po ludzku, bo przecież też był człowiekiem. Ale zauważmy tę pewną istotną różnicę między zachowaniem apostołów i tych, którzy szli za nim, a Jezusem. Jezus, kończąc każdy dzień, udawał się na miejsce osobne, by być blisko z Ojcem, by rozmawiać, by się modlić. Będąc Bogiem, rozmawiał każdego dnia, w każdym momencie ze swoim Ojcem, ale w sposób szczególny, robiąc podsumowanie każdego dnia, czynił to na modlitwie.
Widzieli to apostołowie. To zaczęło ich intrygować. Stawali się coraz bardziej ciekawi, jak to jest. Wiedzieli, że On się modli, widzieli Jego skupienie, widzieli ten wyraz twarzy pełen miłości i medytacji i zaczęli troszeczkę Mu zazdrościć, że oni nie potrafią tak się modlić. Oni nie wiedzą, jak wygląda modlitwa. Ich tego nikt nie nauczył. Mimo że od wieku dziecięcego bywali w każdy szabat w synagodze, by usłyszeć fragment Tory, Pisma Świętego, by usłyszeć jakiś fragment interpretacji rabinackiej. Nikt ich jednak nie nauczył takiej modlitwy, jaką przyniósł i jaką prezentował sobą nade wszystko Jezus Chrystus. Stąd ich prośba: Panie, naucz nas się modlić. Sprawa, by nasze modlitwy były też takie, jakie są Twoje. Siostry i bracia, to pytanie i ta prośba, właściwie nie pytanie, ile prośba, jest również udziałem nas dzisiaj stojących przy ołtarzach całego świata, którzy każdego dnia przychodzimy, modlimy się, rozmawiamy, ruszamy ustami, siedzimy w ławkach, siedzimy na krzesłach mniej czy bardziej wygodnych, uczestniczymy w mszy świętej poprzez transmisję, bierzemy do ręki różaniec, bierzemy książeczkę z modlitwami i przychodzi takie wrażenie, jak właśnie wrażenie apostołów. Ale my nie umiemy się modlić. Nie umiesz się modlić, siostro i bracie? Stań przed Bogiem i skoro tylko powiesz: Panie, nie potrafię się modlić. Panie, nie wiem, jak mam się modlić. Bądź pewien, bądź pewna, droga siostro i bracie, że właśnie w tym momencie zacząłeś się modlić. Moi kochani, w naszym życiu mamy wiele umiejętności, które nabywamy z łatwością, płyną po prostu i wyglądamy znakomicie. Czujemy się z tymi umiejętnościami nabytymi jak ryby w wodzie, ale i są też takie, które bez względu na wiek zawsze są wyzwaniem dla nas. Jedną z takich umiejętności jest właśnie modlitwa.
Dowodów na to mamy całą masę. Iluż ludzi mówi, nie będę się modlił, bo mnie Bóg nie słucha. Nie będę do Niego przychodził na mszę, bo tyle się modlę, a nic z tego nie mam. Z pewnością każdy z nas, niezależnie od tego, w jakim powołaniu przyszło nam żyć, stawiał sobie niejednokrotnie takie pytanie, jak mam się modlić? Takie samo pytanie, jakie stawiali sobie apostołowie, tylko zabrakło być może w naszym życiu tej drugiej części, prośby: Panie, naucz nas się modlić. Ale to pytanie nie było obce także ludziom właśnie w czasach Pana Jezusa. Stąd Jezus w dzisiejszej Ewangelii, jak słyszymy, uczy apostołów. Uczy, jak mają się modlić. Mówi, nie bądźcie gadatliwi jak poganie. To jest też cecha, która gdzieś nam towarzyszy, że biegamy od sanktuarium do sanktuarium, od modlitwy, od koronki do innej koronki, nie pomniejszając, proszę tak nie interpretować, że pomniejszam, nie, broń Boże. Z ogromną pokorą odnoszę się do każdej modlitwy. Tylko pragnę zobrazować, że nie możemy być gadatliwi przed Bogiem, czyli tu się nie liczy ilość naszych modlitw w ciągu dnia, a liczy się jakość. Przecież rozpoczynając dzień, wystarczy, że uczynisz znak krzyża i powiesz: Panie, cały ten dzień jest dla Ciebie. I wszystko, co będę czynił, co będę czyniła, jest dla Ciebie. Jakże piękną będzie to modlitwą, jeżeli każde Twoje zadanie czy praca wykonywana gdzieś tam w firmie, w urzędzie, czy gdzie realizujesz swoje powołanie, jeżeli każda Twoja czynność będzie przeniknięta intencją Bożej obecności. Ale mamy tę świadomość, że możemy się modlić na różne sposoby, często zresztą to mówię, sugerując, jeżeli nie umiesz się modlić, to po prostu rozmawiaj z Bogiem tak, jak rozmawiasz z kimś, kogo bardzo kochasz, ze swoją żoną, z matką, z tatą, z mamą, z tatą, z dziećmi. Przecież z nimi rozmawiasz serdecznie. Jeżeli są sprawy trudne, jeżeli są sprawy bolesne, mówisz o tym wszystkim z boleścią, z bólem, ale nie z nienawiścią, tylko właśnie serdecznie. I tak samo powinniśmy się modlić taką prostotą naszego życia do Boga. Ale potrzebujemy również takiej modlitwy szczególnej, takiej modlitwy, która poprowadzi nas przez nasze życie. I taką modlitwą jest właśnie ta modlitwa, której nauczył apostołów Jezus Chrystus.
Modlitwa Jezusa jest inna niż ta, do której przyzwyczaili się Żydzi. Przede wszystkim mamy się modlić do Boga. Do Boga, który jest naszym Ojcem. I to jest rewolucja w myśleniu religijnym. Bo przecież Żydzi patrzyli na Boga jako sędziego, jako króla, który był ogromnie twardy, niedostępny i nieprzystępny. Do tego stopnia to sakrum było przez nich przestrzegane, że nawet nie wypowiadali imienia Bożego z lęku przed tym, żeby Boga nie urazić. A tu nagle przychodzi Mesjasz, przychodzi nauczyciel, przychodzi Mistrz Jezus Chrystus i ukazuje im Boga jako Ojca. I to jest ta rewolucyjna nowa modlitwa, której Żydzi nie znali. Dzięki temu, że nie jest to Bóg, który jest właśnie niedostępny dla swoich czcicieli i chce tylko, aby mu składano ofiary, ale jest Ojcem, który dba o swoje dzieci. Dzięki temu ta modlitwa nabiera zupełnie innego wymiaru. Moi kochani, to Bóg, który nie tylko troszczy się o dobra duchowe, ale także wysłuchuje naszych takich zwykłych próśb, które odnosimy do tego, co jest zwyczajne, ziemskie. Boże, nie mam chleb, nie mam pieniędzy na chleb. Boże, co ja zrobię? Bo mam duży problem, który zrodził się w mojej rodzinie. I taki właśnie problem, taka intencja wpłynęła tuż przed mszą świętą. Podczas koronki do Miłosierdzia Bożego, dzisiaj w Bazylice, w kaplicy Serca Jezusowego, tej przed obliczem Pana Jezusa, przed wystawionym Najświętszym Sakramentem, imiona będę ukrywał, niewiasta zobaczyła leżącego krzyżem mężczyznę w wieku około 40 lat. Kiedy wstał, w oczach pełnych łez zwrócił się do tej kobiety z wielką prośbą, prosząc o modlitwę za jego małżonkę, która z niezrozumiałych dla niego powodów powiedziała, że chce natychmiastowego rozwodu. Jego już żonaty syn ma również dziecko, powiedział, że jeśli to miałoby się wydarzyć, to on popełni samobójstwo. Człowiek ten leżący krzyżem, błagał o modlitwę, o cud uratowania jego małżeństwa i rodziny. Za chwilę się będziemy modlić w intencji tej kobiety, która ma na imię Monika, właśnie modlitwą pańską, tą modlitwą, której nas nauczył Jezus Chrystus.
Moi drodzy, i właśnie do tego zmierzamy. Bardzo dobrze znamy wszyscy modlitwę Ojcze Nasz, którą odmawiamy przynajmniej jeden czy dwa, czy kilka razy w ciągu dnia. Spotykamy tam Boga, który jest Ojcem nas wszystkich, a nawet tych, którzy Go nie znają, albo w Niego nie wierzą. Bóg jest Ojcem nas wszystkich. I warto jest, siostry i bracia, byśmy tę modlitwę potraktowali w sposób szczególny, jako taką broń atomową, przepraszam za porównanie. Broń atomową naszego życia, kiedy dzieją się w naszym życiu trudne sytuacje, takie jak choćby ta dzisiejsza prośba o modlitwę tego człowieka zagubionego i bardzo rozdartego. Za modlitwę w intencji jego żony, w intencji jego rodziny. Kiedy dzieją się w naszym życiu trudne sytuacje, z którymi nie potrafimy sobie poradzić i nie wiemy, jak ogarnąć modlitewnie te wszystkie swoje problemy, przypomnijcie sobie o niezwykłej mocy, którą niesie modlitwa Pańska, modlitwa Ojcze Nasz. Przed kilkoma laty, siostry i bracia, udzielałem pomocy również poprzez profil ten na Facebooku, pomocy duchowej, konsultacji, tak bym ładnie to nazwał, duchowej, pewnej niewieście, która była bardzo mocno poraniona, bardzo mocno skrzywdzona przez życie. I pewnego dnia ta pani zadzwoniła do mnie, już nie pisząc, tylko zadzwoniła, bo przecież mój telefon znacie, i powiedziała, że dzwoni, bo chce się ze mną pożegnać, bo nie potrafi sobie już poradzić z tymi wszystkimi trudami, problemami, z tym wszystkim, co spada na jej ramiona. Nie potrafi z tym dalej żyć. I postanowiła ze sobą skończyć. I kiedy to powiedziałam, mówi, rozmawiając z księdzem, stoję w tej chwili na taborecie i za chwilę popełnię samobójstwo. I przeszła mnie taka właśnie duchowa myśl. Pomódl się z nią. I wtedy zaproponowałem jej, mówiąc pani, też imię schowam, Droga Pani, zanim cokolwiek Pani podejmie, jakąkolwiek decyzję podejmie i cokolwiek zrobi, proszę się ze mną pomodlić. Ale proszę modlić się tak, z takim skupieniem, jak i będę się modlił również i ja. I z wielką pokorą, ale i z wielką, ogromną wiarą i nadzieją odmawiałem powoli, słowo po słowie, modlitwę Ojcze Nasz, a ona za mną. I kiedy doszliśmy do finału tej modlitwy, pięknej modlitwy pańskiej, kiedy padło słowo Amen, ona rozpłakała się jak mała dziewczynka, płacząc przez kilka minut, powiedziała: proszę księdza, co ja bym zrobiła? Zostawiłabym swoje dziecko na pastwę świata, a przecież straciłabym życie wieczne. Ta kobieta żyje po dzień dzisiejszy, mam z nią kontakt, jej córka dorosła, życie rodzinne się poukładało. Moi drodzy, również przed wieloma laty, to jest już przykład akurat, który gdzieś dostałem z sieci, opisany przez pewną osobę, która miała bezpośredni kontakt z rodziną Karola Marksa. Kim był Karol Marks? Wiemy bardzo dobrze, był twórcą części filozofii ateistycznej, mówiąc najoględniej, był ateistą. Uważał, że Pan Bóg, że cała sfera religii to jest opium dla ludu stworzone przez grupę tych, którzy z wiary i z religii żyją. I wtedy w tej opowieści mężczyzna pisze, że jej przyjaciel rozmawiał pewnego dnia z córką Karola Marksa. Jak każda poważna rozmowa, wcześniej czy później trafiła na grunt religii. I córka Marksa powiedziała: byłam wychowana w ateizmie, dlatego nie wierzę w Boga, nie wierzę w Boga. Ale zaraz potem dodała, zamyślona i zatrwożona: jednak pewnego dnia wpadła mi w ręce stara książeczka niemiecka, w której była modlitwa. Jeśli Bóg tej modlitwy istnieje, to uważam, że mogłabym w Niego uwierzyć. I wtedy ten jej rozmówca zapytał, a jaka to była modlitwa? Córka Marksa odpowiedziała, modlitwa Ojcze Nasz. Siostry i bracia, modlitwa Ojcze Nasz jest tym Sednem naszych możliwości rozmowy z Panem Bogiem. Więc jeżeli dzieje się w naszym życiu nie tylko dramat, nie tylko ciężkie jakieś doświadczenia, bo zwykle wtedy przywykliśmy, że jeżeli się coś dzieje, to do Boga, ratunku Boże ratuj. A jakże często zapominamy o Panu Bogu, kiedy dzieje nam się wspaniale, kiedy wszystkie sprawy się toczą jak najlepiej, życie jest zdrowie na najwyższym poziomie, wszystko jest the best, jakby powiedziała młodzież. Wtedy się nie modlimy. Nie zapominajmy o Bogu, nie zapominajmy o modlitwie właśnie również w takich okolicznościach. Modlitwa Pańska jest w trudnych momentach naszego życia niekiedy jedynymi słowami otuchy i ratunku, które nam pozostają. Jest modlitwą, która towarzyszy nam od dziecka. Często pierwszą modlitwą, jakiej nauczyli nas nasi rodzice. Będzie nam towarzyszyć także podczas tej naszej ostatniej drogi, kiedy to przed złożeniem naszego doczesnych szczątków do grobu nasi bliscy odmówią ją nad naszym grobem. Towarzyszy nam od dziecka aż po śmierć. Nie zapominajmy więc, jak wielką niesie ona moc, treść, bowiem każde jej zdanie jest związane z całym naszym życiem, tym doczesnym i tym duchowym. Panie, naucz nas się modlić. I Pan na to nasze wołanie daje również tę dzisiejszą intencję błagalną tego mężczyzny, który prosi: pomódlcie się, pomódlcie się w intencji Moniki, w intencji również mojej rodziny. I idąc za Chrystusem teraz wszyscy, wszyscy razem, jako modlitwę powszechną, zechciejmy wspólnie w jej intencji, w intencji ich rodziny, z wielkim skupieniem duchowym odmówić modlitwę Ojcze Nasz, aby Bóg Ojciec uchronił ich od nieszczęścia, aby spowodował, by nie doszło do życiowej tragedii i rodzinnego dramatu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie pozwól, byśmy byli kuszeni, ale nas zbaw ode złego. Amen. Panie Jezu, chroń nas, chroń wszystkich, którzy wraz z nami dzisiaj modlą się, chroń wszystkich tych, którzy modlą się każdego dnia, ale i ucz również tych, którzy żyjąc w naszych czasach tak często zapominają o modlitwie.